Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, Dzisiaj będzie film, który nie wygląda jakby jest dość nietypowy na ten kanał, ponieważ, e, no wiadomo, e, miał być on głównie o kinie, ale w sumie to stwierdziłam, że chciałabym też zrobić tutaj coś, mm, ale mój, e, moje inne zainteresowania, typu, nie wiem, muzyka na przykład, e, w sumie głównie muzyka i kino to są moje dwa największe zainteresowania, jeśli już. E, I bym chciała dzisiaj zrobić właśnie taki inny odcinek, ponieważ mam e, fajne płyty e, hip-hopowe, które ma, bardzo mają dla mnie wartość sentymentalną. E, I w sumie chciałabym wam pokazać, trochę opowiadać. E, też może trochę prywaty będzie, trochę, ale nie, nie dużo. E, plus jeszcze mam fajne znalezisko, które ostatnio sobie kupiłam, e, też bym chciała pokazać. E, więc w sumie to będzie w tym filmie. E, nie będzie to jakaś kolejność ustalona, chociaż na koniec zachowam najciekawsze, więc e, no, to, to trzymajcie się, bo to będzie taki ciekawy film. No. E, więc zapraszam was do oglądania. Więc w sumie pierwszą płytą, którą trzymam tutaj, to jest, uwaga, Odyseja dwa tysiące jeden od Nagłego Ataku Spawacza. E, jest niestety w wersji papierowej, ponieważ, e, nie wiem, tak mi się kupiło w Empiku, pamiętam. Mm. I niestety nie znalazłam nigdzie, nawet na jakimś Vintedzie czy innym O L X-ie wersji takiej mm, plastikowej i zgaduję, że była ona cholernie droga. Dlatego mam wersję papierową i trochę ubolewam. E, ogólnie to tak. E, ostatnio wróciłam do tej płyty znowu, bo zapomniałam o niej. E, I w sumie tak mi się przypomniało, że przecież Nagły Atak Spawacza ma dwie zajebiste płyty i Odyseja dwa tysiące jeden to jest jedna z nich. Ogólnie to... Coś przejeżdżało. E, ogólnie to... E, ta płyta ma taki klimat bardzo mm, podwórkowy, co brakuje tego nowym rapie. E, nie ma tego już takiego klimatu, że to są ziomki z... Czekajcie, odsunąć trochę. E, z tego samego osiedla, nie wiem, spotykają się. Tutaj jest bardzo dużo skitów, bardzo dużo skitów. E, może też na początku skity. Jest tutaj bardzo dużo skitów, e, które jeszcze, bar- jeszcze bardziej dodają takiego uroku, że nie wiem, chłopacy siedzą sobie w barze i gadają o tym, że coś tam się, ktoś tam się hajta, coś coś robi i w sumie to dodaje tego takiego, takiego uroku, takiego jeszcze większego, takiego uroku przede wszystkim, nie? E, temu ta płyta jest taka wyjątkowa. E, jeśli chodzi o poziom liryczny chłopaków, to tak o, e, pozostawiam wiele do życzenia, ale też musimy pamiętać, że jednak to są początki hip-hopu w Polsce, więc dużo nie wymagam tak naprawdę, chociaż uważam, że ta, ta, ta płyta, mimo tego, że no lirycznie chłopacy nie są wysoko, to i tak zjada połowę dzisiejszej sceny, ale ja nic nie mówię. E, no, tego Odyseja dwa tysiące jeden znalazła się tutaj w mojej kolekcji yy, i, i nie wiem, mam też wrażenie, że ta płyta jest trochę zapomniana i raczej kojarzą ją ludzie po czterdziestce. Mm, coś w ten deseń, nie? Yy, I teraz już raczej ludzie w moim wieku nie słuchają Nagłego Ataku Spawacza, ale to już tak swoją drogą. No ale tu nie ma nic innego ciekawego, to jest w środku. Yy, mówię, to nie, to jest wersja papierowa, więc jakby tutaj też nie będzie Nie będzie nic jakiegoś takiego nadzwyczajnego. Kolejna płyta, to na pewno ją kojarzycie, albo może chociaż kojarzycie, o. Jest to oczywiście Demonologia dwa, którą kupiłam dawno temu, bardzo dawno temu, bardzo dawno temu, parę lat temu kupiłam ją. Kiedy jeszcze Demonologia nie była tak bardzo zjedzona przez mainstream. Ja już uważam, no, że jednak Demonologia dwa wpadła teraz w mainstream i dużo osób tego słucha i tak dalej, i tak dalej. W sensie, no trudno, ja z tym nic nie poradzę, nie chcę się na tym rozwodzić. No ale ta płyta już przeżyła trochę tutaj, o, to głównie przez moją mamę, tak swoją drogą. Moja mama nie umie dbać o płyty. Nie umiała dbać o płyty, więc są one jakieś takie poniszczone, niektóre są porysowane, co mnie strasznie wkurwia, ale nic na to nie poradzę. Po prostu nie umiała dbać o płyty. Fajny szczur w ogóle w środku. Podoba mi się, że to jest takie zamknięcie. To też jest oczywiście ten plastikowe, tak, znaczy plastikowe, papierowe tak naprawdę, ale w Demonologii dwa już nie było w żadnej innej wersji, w sumie było coś takiego tylko, więc no. Przez to właśnie to pudełko jest takie, nie wiem, jakby ktoś się zżygał i zesrał. To nie moja wina, okej? Okay? Fajnie się rozkłada też, to tak swoją drogą, o. Są tu trzy, trzy płyty, znaczy nie ma tu jednej. Czemu? Nie wiem. Tak szczerze pamiętam tylko, że były dwie, była jeszcze jakaś jedna? Nie wiem, nie pamiętam. Zobaczcie, teraz zauważyłam, że to nie płyty, więc jakby super. Yy, I to nie jest taki jeden przypadek, ponieważ moja mama lubiła też gubić płyty, oprócz psucia ich. Dzięki, mamo. Yy, yy, śmieję się trochę, ale no to, to też prawda. Yy, no ale z Demonologią akurat mam bardzo dużo wspomnień, w sensie z dwójką, też z jedynką też, ale z dwójką mam ogromne wspomnienia. Jak się słuchało tego po parę godzin, yy, plus ta płyta jest strasznie długa, bo ma trzydzieści jeden tracków, yy, co można przez dwie godziny słuchać i być w innym świecie. Yy, jest dlatego wyjątkowa, dlatego też ją tu wam pokazuję, ale mówię, kupiłam ją strasznie dawno temu, yy, no i trochę ona przeżyła i właśnie myślę, czy by nie kupić jakiejś, yy, nie wiem, czy by nie kupić kolejnej, bo ta już przeżyła trochę. No ale tak o, pokazuję wam, nie? Inną płytą, którą chciałabym wam pokazać, jest to, to są Chore Melodie Plus. Yy, I niestety nie mam też wersji pudełkowej, w ogóle też mi się wydaje, że Chore Melodie Plus były wydawane tylko w takiej właśnie. Też kupiłam w Empiku, też bardzo dawno temu, bardzo dawno temu, no dawno temu. E, oczywiście też jest cała poniszczona, no bo ktoś nie umie dbać o płyty. Hmm. E, ktoś nie umiał dbać o płyty, więc no. E, ogólnie to tak, tutaj e, jest akurat fajnie, ponieważ e, tutaj parę słów też. Było to? Tak, jest tutaj właśnie parę słów od słonia, e, a ja uwielbiam, jak ktoś tak robi w płytach i lubię sobie właśnie o tym czytać. E, są jakieś e, słowa, takie wstępów, jakieś tam podziękowania, jakieś inne. E, co w sumie zauważyłam, że brakuje w takich papierowych wersjach, chociaż tutaj akurat jest wyjątek. No, chłopaki się stoją. Tak, o.
Yy, ta płyta i tak w moim serduszku pozostaje na całe życie, yy, mimo tego, że słuchałam ją tak wiele razy, że już do pożygu, to i tak ją mam ochotę posłuchać całą od początku ciągle. dwadzieścia cztery na siedem mogłabym tego słuchać, więc jakby super. I tak od paru lat, więc no. Yy, plus tutaj są jako dodatki, to są nienormalne taśmy i Braindead Familia z y, Szkoły Wyrzutków, tak swoją drogą. Dlatego są Chore Melody Plus. To są dosłownie dwa traki dodatkowe, więc yy, polecałabym jednak kupić zwykłe Chore Melodie, a Chore Melodie Plus to mówię, tylko dwa traki dodatkowe. Mm, tak szczerze nic ciekawego, ale jak chcecie sobie jeszcze coś z Szkoły Wyrzutków, to macie, no. Kolejna rzecz, czyli taka perełka na koniec ode mnie. E, to tak, to jest Unhuman Mixtape od W S R H, ale to jest wersja papierowa. Plus jest to jeszcze bez płyty, ponieważ e, moja mama zgubiła płytę, nie wiem gdzie ona jest, nie mam pojęcia po prostu, e, no. Tutaj też nie ma płyty, to pudełko też jest już poobijane trochę. E, no i tak właśnie, tutaj nie ma raczej nic ciekawego, tak szczerze, e, w sensie w pudełku i tak dalej. E, sama płyta w sobie jest w sumie zajebista. E, no ale mówię, to pudełko już trochę przeżyło i właśnie tak sobie szukałam na O L X-ie jakichś płyt. No i patrzę tak, wersja plastikowa Unhuman Mixtape, muszę. E, o, widać mój cały, e, cały pulpit z tyłu. E, jest to wersja pudełkowa, znaczy no plastikowa taka, świeci wszystko. E, znalazłam na O L X-ie, nie na O L X-ie, na Vinted i prawie umarłam, jak to zobaczyłam. Bo pierwsze, że jest po prostu w stanie idealnym tak naprawdę, to jeszcze jest tutaj, jest po prostu plastikowa, nie? Nie wiem za ile lat, za parę lat to może być dość kosztowne, bo mówię, już takich nie wydają, to jest właśnie pierwsze wydanie, a ja zbieram właśnie pierwsze wydania, bo się najbardziej opłacają, są najbardziej trwałe i po prostu są wyjątkowe. Plus, tak jak już mówiłam wcześniej, tutaj jest na przykład y, takie coś i to sobie można wyjąć. I tu są na przykład jakieś teksty, jakieś dodatkowe foty, dlatego uwielbiam wersje y, plastikowe, ponieważ y, w nich takie są właśnie smaczki fajne. I sobie można poczytać, popatrzeć, nie? I to jest świetne. Y, jestem też ciekawa, czy, bo w sumie jeszcze tego nie słuchałam, bo dosłownie wczoraj odpakowałam to. Y, jestem ciekawa, czy są tu jakieś bonus tracki. Y, bonus track, no jest bonus track. Ale to jest chyba tylko remix jakiś, nie wiem. Bo zastanawiam się, czy właśnie, czy są jakieś różnice pomiędzy tym, y, co tutaj jest na tych płytach, bo tego mówię, jeszcze nie włączyłam sobie, y, bo wczoraj to dostałam i w nocy odpakowałam, więc no. Y, ale mówię, to jest moja taka perełka w sumie na ten moment, bo mówię, tego już nie wydają nigdzie i znalazłam to na Vintedzie y, za niedużą sumę pieniędzy. Y, bardzo się cieszę i właśnie mówię, mówię y, polecam kupować po prostu wersje plastikowe, bo później to gdzieś zawsze zostaje, a wiadomo, cena jeszcze wzrasta dodatkowo, to jest w ogóle swoją drogą, więc lepiej kupować teraz. Y, I tak szczerze, jak właśnie ostatnio szukałam Chorych Melodii też w wersji plastikowej, to znalazłam tylko za jakieś dwieście złotych, yy, więc nie wiem, moim zdaniem trochę cena przesadzona i tak, ale pierwsze wydania tyle też kosztują, mogą kosztować, więc no. Yy, ja też nie jestem jakimś znawcą, ja po prostu lubię słuchać muzyki, więc no. Yy, a to są takie moje ulubione, bardziej ulubieńsze yy, niż ulubione. Yy, Niestety jeszcze nie mam więcej tych płyt, na przykład chłopaków z U S R H czy Słonia, ale myślę, że jeszcze poszukam. Ale bardziej tak będę szukać takich mm, plastikowych. Yy, ale jak coś kupię, to będę na bieżąco w sumie wstawiać filmy, bo czemu nie? A więc dzisiaj taki film w sumie o muzyce, nie o kinie. Yy, może liczyliście na coś innego, nie wiem. Yy, kolejny film będzie może o czymś innym, w sumie nie wiem. Jak mi się będzie chciało, to wstawię jakiś inny film, no. I to jest w sumie yy, tyle. Więc dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się podobał. E, kolejne filmy będą o nie wiem czym, nie wiem kiedy, e, jak mi się znudzi, jak mi się nie znudzi, zobaczymy, e, kiedyś wstawię. No, dziękuję wam za oglądanie, no i cześć!